Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku, a z racji na to, że mój ostatni materiał dotyczący memcoinów cieszył się bardzo dużą popularnością, to w dzisiejszym filmie chciałem poruszyć temat memcoinów, które ugruntowały już swoją pozycję. Z pewnością nie są już to aż tak zmienne memcoiny jak te, które dopiero zaczynają swoją przygodę, a wciąż jeżeli cały ten trend przetrwa, no to te coiny mają spory potencjał do wzrostu. W tym materiale chciałem skupić się na uporządkowaniu wiedzy związanej z tymi top memcoinami, że są to OG memcoiny, to wiemy chyba wszyscy, ale w tym filmie właśnie chciałem przedstawić Wam w pigułce zbiór takich kluczowych informacji jak historia powstania, ATH, supply oraz różne ciekawostki, abyście sami mogli sobie ocenić, który z tych OG memcoinów byłby dla Was najlepszy, jeżeli chcielibyście takiego giga memcoina dorzucić do swojego portfela. Także nie przedłużając, wpadajcie na grupkę na Discorda, jeżeli jesteście fanami memów, no to możecie rzucić łapkę w górę na start i lecimy. Ostatni rajd na rynku nie był pozbawiony szaleństwa związanego z memcoinami, można by to nawet nazwać swego rodzaju memcoin manią. Samo to, że te coiny w pierwszym kwartale 2024 roku zrobiły uśredniając 14x i pobiły każdą inną kategorię, no jest czymś tutaj niesamowitym. Więc w tym filmie przyjrzymy się niektórym z czołowych memcoinów z różnych ekosystemów. No i pamiętajcie, że niektóre z tych memcoinów mają wciąż dość małą kapitalizację rynkową i zazwyczaj wykazują znacznie większą zmienność niż inne kryptowaluty, no ale my przecież na tym kanale się niczego nie boimy, więc tak tylko z musu muszę dodać, że nie jest to porada inwestycyjna, a ten film powstał, by być dla Was taką pigułką, która zainspiruje Was do dalszego researchu i wyrobienia sobie własnego zdania. No to podobnie tak jak ktoś wrzuca sterydy, no jak nie pójdzie później na siłkę, no to samo z niczego raczej nic mu nie wyrośnie. Także bez dalszej zwłoki spójrzmy na OG memcoina, czyli Dogecoina. Dogecoin powstał jako żart w 2013 roku, aby trochę ponaśmiewać się z Bitcoina. Memcoin z maskotką Shiba Inu dość szybko zyskał kultowe grono zwolenników z szalonymi wzrostami napędzanymi m.in. przez subreddity Wall Street Bets i samego Elona Muska w 2021 roku. Podobnie jak Bitcoin, Dogecoin działa na swoim własnym zdecentralizowanym blockchainie, który używa mechanizmu Consensus Proof of Work. Minerzy Dogecoina weryfikują transakcje na blockchainie i zarabiają Dogecoiny jako nagrody blokowe. No i na tym kończą się podobieństwa, ponieważ Dogecoin nie ma górnego limitu swojej podaży w porównaniu do ograniczonego właśnie limitu do 21 milionów podaży Bitcoina. Dogecoin jest również szybszy niż sieć Bitcoina z czasem bloku wynoszącym 1 minutę zamiast 10 jak w przypadku BTC. No inflacja Dogecoina może nie być najlepszym sposobem na przechowywanie oszczędności życia, ale z obecną kapitalizacją rynkową wynoszącą 22 miliardy dolarów, Dogecoin znajduje się w czołówce kryptowalut pod względem market capu, no i jest liderem wśród memcoinów, stąd z szacunku dla tego właśnie tutaj pieska musiałem o nim wspomnieć na początku. Przechodząc dalej, no to zainspirowany sukcesem Dogecoina, Shiba Inu pojawił się na scenie w 2020 roku. Określany jako Dogecoin Killer, jego anonimowy twórca Ryoshi stworzył Shiba Inu na Ethereum, aby nie tylko naśmiewać się z Dogecoina, ale także zrobić taki właśnie eksperyment w zakresie zarządzania społecznością. Według Woof Paper na stronie shibatoken.com Ryoshi unikał wszelkich form przedsprzedaży i promowania przez influencerów, co jest niemalże standardem w innych projektach kryptowalutowych. Ryoshi wspomniał również, że dostał pomoc od przyjaciela, którego poznał na Ethereum DevCon w Osace w 2019 roku, który dostarczył 10 ETH jako płynność dla Liquidity Pool Shiba na Uniswapie, no po czym te tokeny zostały spalone, więc no była to taka dobra znajomość, <laughs> można powiedzieć. Aby dodatkowo zapewnić równe szanse dla swojej społeczności, Shiba Inu został stworzony bez specjalnych przydziałów tokenów dla zespołu deweloperskiego, co w sumie też jest bardzo ciekawe. Zespół kupił swoje tokeny na otwartym rynku, tak jak wszyscy inni. Jako że token został uruchomiony na Ethereum, umożliwiło to Shiba Inu uruchomienie ShibaSwap, czyli ich własnego DEXa, umożliwiającego użytkownikom kupowanie i sprzedawanie SHIB oraz dostarczanie płynności na giełdzie, aby zarobić BONE, czyli token zarządzania dla Shiba Inu. No a w 2023 roku Shiba Inu uruchomił Shibarium, blockchain warstwy drugiej na Ethereum, który pozwala użytkownikom płacić opłaty za pomocą tokenów SHIB. Także widzicie, sama tutaj historia właśnie z tym teamem i brakiem tokenów jest dość interesująca. No następny w kolejce memecoin, no to taki, który prawdopodobnie zajmuje największą ilość miejsca w mózgach memecoin traderów ostatnimi czasy, czyli DogWifHat. Chociaż wydaje się, że pies w kapeluszu dopiero się rozkręca, no to pochodzenie ikonicznego obrazka sięga 4 lata wstecz. 6 listopada 2019 roku profesjonalny gracz Fortnite Isa zmienił swoje zdjęcie profilowe na Twitterze na obraz Shiba Inu w różowym kapeluszu. No i dość szybko się to przyjęło, inni użytkownicy, a nawet celebryci na Twitterze również zaczęli zmieniać swoje zdjęcie na zdjęcie właśnie tego pieska. Fani memów tworzyli edycję obrazu właśnie zmieniając kapelusze noszone przez psa, no i to zaowocowało niezliczoną ilością wariacji mema i bardzo dużo było tych właśnie odmian. No i tajemniczo oryginalne konto DogWifHat na Twitterze zostało zawieszone z nieznanych powodów w grudniu 2019 roku, ale kapelusz pozostał, a mem ostatecznie zaznaczył swoją obecność na Solanie. W listopadzie zeszłego roku DogWifHat wystartował, a w zaledwie 4 miesiące osiągnął rekordową kapitalizację rynkową wynoszącą 4,5 miliarda dolarów. Sukces tego memecoina spowodował powstanie niezliczonych kopii, w których liczono na to, że właśnie formuła zwierzaka z czapeczką skłoni wielu do inwestowania w nadziei na zdobycie choćby ułamka takiej kapitalizacji jak właśnie DogWifHat. Wielu się to udało, ale jednak DogWifHat jest tutaj tym totalnym liderem. Do tej pory omówiliśmy dwa znane memecoiny oraz nowo wschodzącego DogWifHat, więc jeżeli jesteście już tutaj zmęczeni tymi wszystkimi psami, no to przejdźmy sobie na Base i przyjrzyjmy się Brett. Brett jest inspirowany postacią o imieniu Brett z komiksu Mata Fury Boys Club. No jeśli nie znasz Bretta, jest on bliskim przyjacielem internetowej ikony Pepe the Frog. Brett i Pepe są dwoma postaciami, które przypominają siebie nawzajem. Token Brett został uruchomiony na Base nieco ponad miesiąc temu i już osiągnął kapitalizację rynkową wynoszącą 433 miliony dolarów w momencie nagrywania, co czyni go zdecydowanie największym i najszybciej rosnącym memecoinem na Base. Według jego konta na Twitterze przekroczył 60 tysięcy posiadaczy tokenów na Base i obecnie nie brakuje wsparcia ze strony jego społeczności. Wielu widzi w Brett podobną trajektorię taką jak właśnie przy Pepe, który zrobił furorę w zeszłym roku na Ethereum, no i wzrósł tam do ponad 3 miliardów dolarów kapitalizacji rynkowej. No jak na razie Brett ma jeszcze wiele do zrobienia, aby ugruntować swoją pozycję właśnie w przestrzeni memcoinów. Jednak jak wspomniałem w filmie o memcoinach, do którego macie odnośnik u góry, ma on przed sobą cały czas spory potencjał, a z pewnością jest już takim właśnie najbardziej OG memcoinem na Base. Podczas gdy memcoiny stale rosną na Solanie i na Base, no wydawało się, że ludzie z Avalanche Foundation odczuli takie lekkie FOMO, no i w ramach pobudzenia akcji memcoinów w ekosystemie Avalanche fundacja zakupiła w zeszłym miesiącu sporo memcoinów AVAX. No ich aktualny flagowy memcoin na Avalanche to właśnie Coq Inu, obecnie z kapitalizacją rynkową wynoszącą 204 miliony dolarów, no i został on uruchomiony w 2023 roku. Z klasyczną nazwą i kogutem w koronie jako maskotką, no nie jest zaskoczeniem, że zadebiutował z hookiem, osiągając szczytową kapitalizację rynkową wynoszącą 276 milionów dolarów, a było to 20 grudnia 2023 roku. No następnie nastąpiła właśnie taka dość duża korekta o 80%, no i następnie Coq Inu powstał ponownie i doszedł do kapitalizacji rzędu 420 milionów dolarów. Team 420 witam Was w komentarzach, a było to 13 marca 2024 roku, co oznacza wzrost ceny o 4800% od pojawienia się tego memecoina. No także jak przystało na Avalanche, poszła swego rodzaju lawina i coin poleciał jak szalony. No jak widzicie, w tym zestawieniu nie umieściłem Pepe, a to z racji na to, że Pepe jest dla mnie takim właśnie OG memecoinem z bardzo ciekawą historią. No i właśnie zarówno po Doge'u, który debiutował w 2019 roku, Shibie po 2021, no to Pepe debiutował w 2023 roku i stał się takim gigantem, więc pomyślałem, aby nagrać o nim osobny odcinek, no i ten odcinek pojawi się bezpośrednio po tym filmie. No i podsumowując, chciałem przekazać wam właśnie taką pigułkę informacji, no i mam nadzieję, że po niej będziecie rosnąć tak jak po jakiejś dobrej kreatynie. Pamiętajcie, że memcoiny przychodzą i odchodzą, więc warto zachowywać zdrowy rozsądek i podejście, unikać FOMO przy inwestowaniu. Memcoiny mogą być zabawne, tak należy do nich podchodzić, no i nie warto być takim właśnie zbyt sztywnym i poważnym. A jeżeli chcecie zagłębić temat memcoinów samodzielnie, no to zalecam korzystanie ze strony typu właśnie CoinGecko, gdzie macie osobną kategorię memcoiny, a tam możecie zobaczyć wiele coinów, które już w jakiś sposób ugruntowały swoją pozycję, chociaż na tyle, aby właśnie znaleźć się na CoinGecko. Jest tam wiele kategorii memcoinów, stąd jeżeli jesteście miłośnikiem kotków, miłośnikiem żółwi, czy miłośnikiem czegokolwiek tak naprawdę, to zapewne znajdziecie tam swoją kategorię. Ode mnie to dziś już będzie wszystko, ślicznie Wam dziękuję, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Dzięki za wszystkie osoby, które dołączają do kanału, zapraszam Was również do subskrypcji. Dzięki wielkie na dziś, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, hej!